Cześć wszystkim, z tej strony Jędras Klockowy. Kojarzycie tą minifigurkę Kaja, bo znalazłem całkiem ciekawą ciekawostkę. Wszyscy wiemy, że ta minifigurka jest poszukiwana wśród fanek, fanów Ninjago. Oraz ta minifigurka wystąpiła w tym oto jednym zestawie, który no, poszedł sporo na wartości, jest no, poszukiwany wśród kolekcjonerów. Tak się ten zestaw prezentował. Rocznik tego zestawu to jest dwa tysiące trzynaście, jak Ninjago się dopiero się rozkręcało, tak to mogę nazwać. I mam tą minifigurkę, która jest nieoryginalna, z jakiejś innej marki klocków, która jest no kompatybilna z Lego. Wiem, ciężkie słowo do wymówienia, więc mogłem to powiedzieć różnie. Ale i tak niektórzy mogli się dowiedzieć, o co mi chodzi. No, kompatybilna marka, jakoś tak, zwał jak zwał. A ta minifigurka posiada takiego oto misprinta, który moim zdaniem jest bardzo podobnym vibe'em jakby do Nii, jakby nie wiem, widać koncept taki do Nii, moim zdaniem. Może to być tylko moja teoria, która może być prawdziwa lub nie. I na pewno ten misprint jest bardzo poszukiwany wśród kolekcjonerów i powiem wam, że ten torsik jest unikatowy na swój sposób, mógłby się nawet przydać do jakichś moców i ogólnie no jest w czym wybierać, tak powiem, w tym misprincie, bo naprawdę widać w nim naprawdę dużo szczegółów. Oraz ostatnio widz mi wysłał w komentarzu misprinta Kaja, który jest no z tego roku i jest w takim małym zestawie. I myślę, żeby sprawdzić ten zestaw i sprawdzić, czy to się w ogóle trafi, ale macie już tego zdjęcie. Oraz cię serdecznie pozdrawiam i wpadłem na ciekawy pomysł. To oczywiście mówię do każdego z was, jeżeli trafiliście jakiegoś misprinta czy coś, to oznaczajcie mnie pod tym hashtagiem. Możecie mnie oznaczyć lub nie, ale ważne, żeby był ten hashtag i będziemy sprawdzać razem te wszystkie misprinty, które będziecie mi podsyłać. Oczywiście to jest dla chętnych. To jest dla chętnych, bo jest naprawdę ciężko trafić takiego misprinta w klockach i ogólnie no. No, kto chce, to niech podsyła. Z góry bardzo dziękuję. Polecam wam sprawdzić swoje kolekcje klockowe, sprawdzić, czy posiadacie tego misprinta i ogólnie czy posiadacie ten zestaw. Możecie to oczywiście no, dawać znać śmiało. Pamiętajcie o hashtagu, jestem wam bardzo wdzięczny i dziękuję wam za oglądanie. Mówił do was Jędras Klockowy.